Czytelnicy naszej biblioteki już od ponad dwóch tygodni mają możliwość oglądać prace, wasze prace, wasze przepiękne, kolorowe prace. E, proszę mi wierzyć, e, dzieci, że każda osoba, która wchodzi do naszej biblioteki, m, zwraca uwagę na wasze prace, ogląda, pyta się, w jakim wieku są dzieci, skąd są te dzieci, gdzie się nauczyły tak pięknie, e, rysować i malować.
Tworząc ten cykl prac na temat uśmiechu, omawialiśmy z, z dziećmi rodzaje uśmiechu. Język polski dysponuje tak bogatą paletą różnych pojęć na temat uśmiechu, żartobliwych niekiedy. Ja miałem przed chwilą okazję zaprezentować jeden z nich, czyli śmiech przez łzy. Naszym celem, bez względu na, na wiek artysty, nie było stworzenie portretu realistycznego konkretnej osoby, a raczej przekazanie idei uśmiechu, śmiejący, śmiejących się oczu i innych rodzajów uśmiechu. Kreska, plama, kompozycja, tego, tego się uczymy wspólnie na, na zajęciach, bo ja jako nauczyciel nie przekazuję dzieciom gotowców tak zwanych, czyli gotowych wzorów, a znając historię sztuki wiem, że za każdym razem obraz czy inne dzieło sztuki odkrywa się na nowo i ta reguła dotyczy również dzieci. To jest jedna z tych dziedzin, które poprzez formę naszą, naszej współczesnej kultury zatracamy z czasem, a która może, czyli działalność artystyczna, przydałaby nam się w życiu późniejszym, kiedy dzieci stają się już większe, a później ludźmi dorosłymi, po to, żeby być bardziej twórczy po prostu w swoim życiu. Czyli jest to jakby rodzaj takiej figury tego, jak można tworzyć własne życie, w, w pozytywny oczywiście sposób.
Pracuję z dziećmi już no, prawie ćwierć wieku i, i, i jakby czuję, że to dopiero początek. <laughs> Dziękuję pani kierownik bardzo serdecznie i chciałem również serdecznie podziękować wszystkim, dzięki którym ta wystawa doszła do skutku, panu dyrektorowi biblioteki, pani dyrektor Domu Kultury, pani kierownik, z którą wspaniale, cudownie się współpracuje.
Pracuję w niej również.
<laughs> Bardzo wam dziękuję, moi uczniowie.
Dziękujemy bardzo. Pani Aniu.
Wymalowałem swoją pracę przez jeden dzień.